Chciałbym poprosić Państwa teraz, umożliwić Państwu zadanie pytań do panelistów. Proszę, mamy jeszcze, teoretycznie jesteśmy po czasie, ale mamy rzeczywiście chwilę. Pierwszy był pan Wejdusy, później pani, a Piotr Szczepański się zdecydował i później jeszcze w takim razie pani, która też trzymała rękę.
Witam Państwa. Szkoda bardzo, że tak mało czasu na dyskusję tutaj z nami. Jakieś 5-10 minut to taki trud duży, wydaje mi się, niedosyt z naszej strony. Pierwsze pytanie chciałem zadać, nie wiem do którego z Państwa. Ile kosztuje Youngster dla gminy? Bo ja w tym roku chciałem Youngstera wprowadzić do szkoły. Gmina niestety powiedziała mi niestety nie, ponieważ to ją zbyt dużo kosztuje. Gmina jest biedna. Bo to kosztuje coś gminę, to prawda? To nie jest gratis. Druga klasa, znaczy drugie pytanie co do tezy i tutaj, że w klasach trzecich gimnazjalnych ten program tylko działa, natomiast w szkołach miejskich dzieci uczą się od przedszkola. Od przedszkola. Uczę w szkole prywatnej językowej w mieście i wiem, że uczą się od przedszkola. W związku z tym nawet jeżeli ten język zostanie wprowadzony w przedszkolu czy w klasach 1-3 już działa, to i tak te szanse, o których Pan mówił, że zostaną wyrównane, absolutnie nie. Bo dzieci w miastach już się uczą na dodatkowych płatnych. Więc ta różnica będzie non-stop zawsze. Inna uwaga co do nauki języka przez słuchanie. Moje dziecko świetnie rozumie język angielski, bo ogląda Peppa Pig. Uczy się języka i ja teraz mogę do niej zadzwonić, porozmawiać, ma 6 lat i litery dopiero w tym roku zaczęła poznawać i może ze mną rozmawiać. Ja po angielsku, ona po polsku zwykle. Ale nie tylko. A nie uczyła się języka angielskiego, czyli można się nauczyć bez tradycyjnego uczenia. Dobrze, to dziękuję.
Już dziękujemy. Piotrze, tutaj, tu pierwszy. Ja zanim to jeszcze, bo co Youngstera były pytania, krótko powiem. Gmina to kosztuje 2000 zł rocznie.
Na jedną klasę?
Tak, 2000 zł rocznie. Więc jak to jest biedna gmina nawet, to chyba to nie jest problem. W porywach do 3. Ja wiem, że to jest, tylko też chcę Państwu zwrócić uwagę, że to jest program, który, jak powiedziałem, nie jest finansowany znikąd, tylko przez nas. Nam zależy, żeby był jak najszerzej, więc wprowadziliśmy współfinansowanie. I powiem też, że drugą część pytania to jest program, który ma wyrównywać szanse, a nie zastępować system. Znaczy my próbujemy zniwelować tą różnicę w ostatnim momencie. To się nam trochę udaje, ale się zgadzam, od przedszkola tak naprawdę ten język także na wsi powinien być dostępny. To jest inna kwestia. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam, Kasia Leśniak. Ja słuchałam uważnie i tutaj były pytania odnośnie roli systemu i roli nauczycieli, no, roli uczniów. Ja bym chciała tylko zwrócić uwagę, że nasza pani minister przeznacza ogromną kwotę, w związku z czym na pewno nam będzie się lepiej uczyć, wyższe będą wyniki. Tylko w moim odczuciu, jeżeli w klasie pierwszej, drugiej, trzeciej i tak dalej, przez cały system edukacji w szkole wiejskiej mam do czynienia z grupami 24-osobowymi, a od wielu, a to ma, no bo przy 25 osobach można już dzielić na grupy.
Niestety nie zawsze tak jest.
A
Teoria tak mówi, a w praktyce jest inaczej.
no u mnie na szczęście akurat tak jest, natomiast u wielu tutaj wiele osób zgłasza, że nie jest tak. Powiem jedną rzecz, gdyby można było pracować w grupach załóżmy 15-16 osobowych, bo o ile się dobrze orientuję, to te są optymalne do nauki języka angielskiego, ja mogłabym się spalać wolniej i być może nie spalić się do końca, zanim skończę po prostu 65 lat w tej chwili.
Dziękuję bardzo. Następna osoba, spróbujmy jeszcze w tej serii dwie, trzy osoby z tamtych środkowych rzędów, które...
Dzień dobry, Czesława Bukałowicz. Ja bym się chciała odnieść do dwóch aspektów. Po pierwsze do korzeni i do tego, że język rosyjski jest bardzo nam bliski z tego powodu, że jest to język słowiański i wyobrażam sobie, że gdybyśmy zrobili test językowy z języka czeskiego czy na przykład ukraińskiego, jakiś wynik pozytywny, wcale nie taki niski byśmy osiągnęli, chociaż te języki nie są nauczane w naszych szkołach. Ja mieszkam na pograniczu białorusko-polsko-litewskim i z języka białoruskiego dzieci by na pewno sobie poradziły, chociaż ten język nie jest nauczany w szkole, natomiast z języka litewskiego, którego używają nasi sąsiedzi odlegli o 20 kilometrów, na pewno wynik byłby bliski zera. Więc to jest jak gdyby jedna kwestia. Druga kwestia to jest kontekst społeczny i kulturowy i bariera, którą muszą pokonać dzieci wiejskie przy uczeniu się języka obcego. One się nie uczą tylko języka obcego, ale uczą się całego zachowania jakiegoś takiego kulturowego. Zakup biletu w kinie, przepraszam, gdzie jest kino? Wyjście do restauracji, zamówienie posiłku w restauracji, a jak to brzmi po polsku? Co ja mam zrobić po polsku w restauracji? Więc dzieci uczące się języka angielskiego mają jak gdyby dwie blokady do pokonania. Pierwsza to jest ten kontekst kulturowy, druga kontekst językowy. Więc program Youngster ma świetną propozycję, jeżeli chodzi o język, natomiast wsparcie, jeżeli chodzi o to zaplecze kulturowe i środowiskowe dla wsi, jest tak samo niezbędne jak wsparcie, jeżeli chodzi o propozycje językowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze jedna osoba w tej serii. W tej serii.
Dzień dobry, Kamila Bendys. Ja chciałam się odnieść tutaj do wypowiedzi któregoś z panów odnośnie, to zresztą będzie chyba w tym samym, taki sam oddźwięk będzie miała tutaj wypowiedź kolegi, jeśli chodzi o nauczanie poprzez słuchanie czy oglądanie filmów. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Ktoś tutaj z Państwa powiedział, że to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ w związku z tym, że moja szkoła realizuje różnego rodzaju projekty międzynarodowe, Comenius na przykład, więc mamy jakby kontakty z nauczycielami z innych krajów. I ostatnio nawet rozmawiałam z nauczycielem ze szkoły rumuńskiej, który twierdził, że owszem, badań być może jakichś naukowych nie ma, ale dopóki programy dla dzieci i bajki były tylko i wyłącznie w języku angielskim, a był taki czas, na przykład w Rumunii, gdzie tych programów rumuńskich typowych nie było, to dzieciaki do przedszkola przychodziły praktycznie, będąc w stanie się komunikować na swoim poziomie w języku angielskim. Od kiedy zostały wprowadzone tłumaczenia, czy powiedzmy programy rumuńskie, tak, dla dzieci, taka możliwość jest coraz, znaczy no po prostu zanika. Czyli te dzieci jednak ten język angielski, w tym języku angielskim są coraz gorsze. Przynajmniej jeśli chodzi o podstawy. To jest jedna rzecz. <laughs> Druga rzecz to jest, wydaje mi się, że generalnie tutaj się wszystko rozbija o jedno słowo, jeśli chodzi o nauczanie na języka angielskiego na terenach wiejskich. Tym słowem to jest motywacja. I to zarówno jeśli chodzi o rodziców, uczniów, jak i nauczycieli. Dlatego, że no proszę się nie oszukujmy się, jeśli dziecko ma powiedziane, że dziecko w ogóle, dziecko na terenie wiejskim, oprócz tego, że chodzi do szkoły, ma jeszcze kupę innych obowiązków do wykonania poza szkołą, więc ono ma naprawdę znacznie mniej czasu niż dziecko na terenie miejskim. I tutaj mówię na przykład o zajęciach dodatkowych, tak? Bo nawet jeśli te zajęcia są oferowane przez szkołę, to dzieci na przykład no, nie są w stanie, bo na przykład muszą jeszcze pomóc rodzicom gdzieś tam w polu czy gdzieś, no bo tak dalej, dalej tak jest. A rodzice jakby no, w tym nie pomagają dzieci, bo wręcz odciągają od szkoły, bo na przykład dziecko ma dodatkowe zajęcia do wykonania w domu. Musi rodzicom pomóc, bo z kolei to są ludzie, którzy często nie mają tej świadomości, że no musi to dziecko jakoś się tam, że ten język angielski jest bardzo potrzebny. To jest kwestia, ja bym tutaj zaczęła właśnie od rodziców, od nie wiem, tłumaczenia w jakiś sposób rodzicom, że to jest ważne. Poza tym, jeśli to nie spotyka się z, i te programy, jeśli chodzi o NIDę, są bardzo dobre. Przepraszam, <laughs> się trochę zdenerwowałam. Chodzi o to, że to musi się spotykać z zainteresowaniem dziecka. Jeśli to jest coś, co one lubią robić, to niekoniecznie Chodzi o język angielski. Jeśli na przykład dziecko, nie wiem, interesuje się dziennikarstwem, tak? A NIDA oprócz tego, że na przykład umożliwia, że powiedzmy ja napiszę program, który tworzy gazetę w języku angielskim, tak? Chciałabym, żeby dzieci po angielsku pisały gazetkę. Ale oprócz tego, no ja wiem, dzieci są różne, różny jest ich poziom języka, ale jeśli to jakby spotyka się z jego takim prawdziwym zainteresowaniem i ja przy okazji organizuję jakieś wyjazdy na warsztaty dziennikarskie, niekoniecznie w języku angielskim, to jakby ten język angielski przemycam obok. Tak, i jest to w jakiś sposób racjonalne, dlatego że jakby w pewnym momencie jest jakieś takie miejsce, gdzie te dwie potrzeby się spotykają. A po trzecie, to też, no nie ukrywajmy jednak, tak jak tutaj z Państwa też ktoś powiedział, chodzi o nauczycieli. Bo jeśli ja na przykład uczę w szkole wiejskiej, w gimnazjum wiejskim, które sąsiaduje z podstawówką, w sumie jest 5 nauczycieli z języka angielskiego. I od lat, bo biorę udział w tym programie, nie byłam w Basilio, ale już w Starych Jabłonkach następnego, czyli w 2004 roku byłam i w miarę regularnie staram się bywać na tych szkoleniach. Jeśli ja od tylu lat namawiam tych nauczycieli, żeby jechali razem ze mną i żaden z nich nie podejmuje takiego wysiłku, żaden, ani jeden. I są to młodzi ludzie, to nie są starzy ludzie, to są ludzie młodsi ode mnie. No to, no cóż, no jakby tutaj też no, siłą ich nie wezmę, prawda? Jeśli są różnego rodzaju konkursy i w zasadzie nawet nie chcę się tym ludziom powiedzieć, dzieciom, że taki konkurs jest.
Nie chcę pani stresować, naprawdę, ale troszeczkę musimy, troszeczkę za długo, przepraszam.
Za długo. Dobrze. Przepraszam bardzo. Ale to jest po prostu bardzo dużo rzeczy do rozwiązania i naprawdę ja nie widzę tutaj... A jeszcze tylko jedna rzecz. Jeśli chodzi o system, tak? Państwo mówicie angielski i tak dalej, czy szkoły wiejskie jest, już przepraszam, <laughs> ostatnia rzecz. Tak naprawdę w Polsce, jeśli chodzi o nauczanie języka angielskiego, to jest kraj, gdzie jest jedna z najmniejszych ilość godzin. Jest jedna z najmniejszych, jeśli chodzi o nauczanie języka angielskiego. To jest wspomniał o Holandii, tam jest 5 godzin tygodniowo. W Hiszpanii jest 4 godziny tygodniowo. Nawet ta jedna godzina to jest bardzo dużo. Ja mówię ogólnie, no niekoniecznie o szkołach wiejskich. Dziękuję, przepraszam.
Dziękuję bardzo. Ja się zgodziłem z Krzysztofem Margolem, że mamy na wszystko maksymalnie 10 minut. Więc ja mam taką propozycję, że jeszcze trzy pytania z sali i czy wypowiedzi i głos jeszcze poproszę panelistów, żebyśmy mogli to podsumować. Także proszę bardzo, jeszcze trzy. Proszę bardzo tutaj, jeszcze pani.
Ja już zrezygnuję, bo były te pytania.
Już były i tam jeszcze pan, także mniej więcej w tym rzędzie. Też bardzo proszę króciutko.
Mam nadzieję, że będzie to krótka wypowiedź. Joanna Kowalewska, gmina Gniewino. Gmina, która gościła Hiszpanów, jedyna gmina wiejska, która posiada basen, bowling, salę kinową. Jedna z najbogatszych gmin w Polsce.
Największy problem w nauczaniu języka angielskiego to motywacja u dzieci i rodziców. Tak jak każda gmina i każda szkoła to są indywidualne uwarunkowania wpływające na poziom języka angielskiego i poziom egzaminów, u nas jest to motywacja u rodziców i u uczniów. I szczerze mówiąc, po 10 latach pracy w tej gminie powoli kończą mi się pomysły, co ja mogłabym zrobić, żeby dzieci w tej bardzo bogatej gminie zmotywować do pracy.
Dziękuję.
Właściwie dwie sprawy. Jedna sprawa to jest też związana z motywacją. To jest ciąg, który się w tej chwili zdarza dzieciom od przedszkola do szkoły wyższej. Przez kilka pokoleń była taka prawidłowość. Uczę się, zdobywam średnie wykształcenie, zdobywam wyższe wykształcenie, mam dobrą pracę. Nie działa. Przestało działać. Przestało działać w ten sam sposób motywacja do nauki języka angielskiego. Bo on się jako tako porozumie, jak pojedzie do roboty do Niemiec, akurat ja jestem z Opolskiego, chociaż z tej części bardziej wschodniej, znaczy gdzie jest wschodnia ludność, i oni naprawdę nie mają motywacji do tego, żeby się uczyć angielskiego dla przyszłości. Oni się mogą uczyć angielskiego dla gier komputerowych, czasami dla rodziców, którym też nie zależy, bo nie mają, bo oni nie widzą perspektyw. Druga rzecz, to już jest taka bardziej ogólna, to jest wycofywanie się państwa, nie wiem, może to nie państwo, w ogóle ze wsi i z miast. To są teatry, to są kina, to są, mówię o dostępie, muzea. Nagle ktoś wpadł na pomysł, że nie ma potrzeby, żeby dobrze funkcjonowała kolej, więc się likwiduje PKP, małe stacje i nagle ktoś wpadł na pomysł, że się likwiduje PKS. Ja się pytam, jak dziecko wiejskie, którego rodzice, to zdarza się czasami, ludzie mają prawo nie mieć samochodu, ma dojechać choćby do pobliskiego miasta. Ja już nie mówię o Wrocławiu, o Opolu, tylko do pobliskiego miasta, czyli do Brzegu. Jak mi ktoś odpowie na to pytanie, będę bardzo wdzięczna.
Dziękuję. I ostatnie pytanie.
Pasławski Marek. Ja mam tylko takie jedno pytanie, czy nie można by było zmonitorować, bo mówimy o tym, że są środki na potrzeby wiejskich dzieci. Jak wszyscy tu zdajemy sobie sprawy, jednak od nas, od tych lokalnych samorządów gminnych, to całkiem inaczej wygląda. Nie wiem, jak to wygląda z drugiej strony, ale my spotykamy się z wielkimi problemami. Nigdy nie ma pieniędzy na nic.
Również z programem Youngster tak samo prowadzić można, to nie ma na dowóz nawet. Nawet nie można zorganizować wyjazdu. Gmina nawet nie stać, czy nie chcą dać, nawet tego autokaru głupiego, żeby te dzieci zawieźć nawet do miasta już z własnych kosztów. Więc jak możemy tutaj mówić o pomocy takiej od państwa, prawda, oficjalnej, jeżeli my tej pomocy nie widzimy i myślę, że wszyscy się zgodzą państwo tutaj ze mną, samorządy lokalne w ogóle się nami nie zajmują i nam nie pomagają.
A właśnie powiedziałam, że to samorządy.
Tak.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Przede wszystkim chciałbym podziękować w roli hostessy występującemu pani
Jedna z A fundusz sołecki trzeba wykorzystać.
Bardzo, bardzo dobrze. I chciałbym teraz poprosić panelistów, tych, którzy chcieliby się do tego odnieść. Ja myślę, że tak na szybko pana Marka Zająca, żeby w dwóch zdaniach odniósł się do tej burzy, którą wywołał troszeczkę, jeśli o słuchanie.
Tego dubbingu i podpisu.
To znaczy, proszę Państwa, jeżeli chodzi o filmy, o słuchanie się i tak dalej, więc tak, po pierwsze, nie bardzo rozumiem, w czym jest problem, że w telewizji są, że w Rumunii te filmy były, teraz ich nie ma. Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce, może oglądać dzisiaj telewizję, jaką chce. I pytaniem jest to, co Państwo mówią, brak motywacji, bo jeżeli uczeń chce, zarówno mały, jak i duży, ma w każdej chwili do dyspozycji około 300 kanałów w internecie za darmo. Jest to dostępne, wiem, korzystam. Więc nie, tutaj jest kwestia motywacji, tylko dlaczego oni chcą, czy nie chcą. I to jest jakiś sztuczny problem w tym momencie, że coś w telewizji publicznej jest, czy czegoś nie ma. Więc to może naprawdę...
Moją rolą jest demotywowanie w tej chwili, a raczej motywowanie do krótszych wypowiedzi. Ja przepraszam bardzo, musimy, bo Państwo macie następne zajęcia, musimy zbierać. Pani Renata Koźlicka.
Tylko chciałam podziękować Państwu za te wszystkie wypowiedzi. Ja jakby identyfikuję się chyba z wszystkimi wypowiedziami. One są bardzo cenne i tak bardzo trafione. Dziękuję, że tak powiem, o zabranie głosu, bo to też daje do myślenia. I chciałam tylko się odnieść do głosu bardzo dla mnie ciekawego z pani z pogranicza litewsko-białorusko-polskiego o tym kontekście kulturowym nauczania języka angielskiego. To jest rzeczywiście szalenie istotne, jak dzieci ciągle słyszą o wchodzeniu do samolotu, do kina, do tramwaju i tak dalej, a one są na wsi. I z tym mi się przypomina też, jak ja się wychowywałam na wsi, wszystkie programy telewizyjne dotyczyły aspektu wielkomiejskiego i czasem kompletnie nie wiedziałam, o czym są te programy dla dzieci. I tutaj też, jeszcze nawiązując do filmów w telewizji, to może taki byśmy tu mały apel na przykład do telewizji rolniczej złożyli, żeby może jakiś program do nauki języka angielskiego bez tego kontekstu wielkomiejskiego powstał kiedyś w telewizji, żeby też uzyskać jakąś powszechność tego języka angielskiego poprzez telewizję, ale właśnie z innym podejściem. To w ogóle nie odpowiadam na żadne pytanie, tylko mam swój pomysł.
Pan Marcin Smolik. Proszę bardzo.
Ktoś z Państwa powiedział o liczbie godzin, ile jest godzin tygodniowo języka w szkole. Tutaj trochę muszę, nie pamiętam kto, natomiast muszę rozczarować tę osobę i Państwa, bo badania niestety bezlitośnie pokazują, że liczba godzin jest rzeczą wtórną. To znaczy dużo ważniejsze niż liczba godzin jest to, jakiej jakości te godziny są. I zachęcam Państwa do zapoznania się z raportem, który jest dostępny na stronie Instytutu Badań Edukacyjnych. To jest raport z ogromnego badania europejskiego, które nazywało się European Survey of Language Competencies. Ono było po raz pierwszy, to jest takie badanie, które aspiruje do językowej PISY. I z tego badania wynika jednoznacznie, na tyle, na ile może wynikać jednoznacznie z jakiegokolwiek badania, że tak naprawdę jeśli chodzi o szkołę, to ważne jest to, ile nauczyciel mówi po angielsku czy w języku obcym na lekcji. Tak? Już jakość tego jest drugorzędna, tylko ile, na ile ten język funkcjonuje w klasie. I w tym badaniu również między innymi jest mowa o tym, że ta telewizja, czy w ogóle funkcjonowanie w kontekście, w którym media, ogólnie mówiąc, ogólnie to ujmując, są w języku, <clears throat> przepraszam, w języku obcym, też wspomaga to proces kształcenia językowego. Także ta Hiszpania, którą pani przywołuje, tak, w Hiszpanii jest dosyć dużo języka angielskiego, natomiast jeśli chodzi o badanie SLC, porównywalnie, tak, mamy 16-letnich uczniów z ubiegłego roku, Polska zajęła miejsce przedostatnie, Hiszpania ostatnie.
No tak, w Hiszpanii w ogóle nie ma angielskiego.
A, proszę bardzo.
Ja tylko tak, przepraszam, w odpowiedzi do Pani. To ja znam sytuację, kiedy klasa liczy 24 osoby, już nie dzielą na grupy. 24 osoby to nie jest źle dla nauczyciela, który nie uczy języka obcego. Jakby było więcej, to czego by my chcieli, bo wtedy nam od razu dzielą. To dla niego byłoby źle. Ale w szkołach, gdzie jest mądra dyrekcja, to robią bardzo mądre rzeczy. Oni nie dzielą, bo nie mogą. Natomiast na poziomie na przykład jest dwie klasy, gdzie powinno byłoby powstać 4 grupy, tak? Robią trzypoziomowe. Tylko 3, tak? Łączą wszystkich dzieci i dzielą na 3 po 15, tak? Więc porozmawiajcie z dyrektorami. Zawsze da się dojść do czegoś tam i jakieś wyjście znaleźć. Nauczyciel i mądra dyrekcja, a jak gmina wspiera w ogóle jest super.
Dobrze, dziękuję. Nie będziemy komentować.
Tylko jedno słowo, ale ja bym chciała, żeby to systemowo zostało rozwiązane, a nie mądrością ludzi.
No właśnie to ja teraz właśnie chcę systemowo chcę podsumować króciutko tą dzisiejszą debatę.
Bo na nią zawsze...
Przede wszystkim chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za aktywność, za to, że Państwo siedzieliście tutaj z nami.
I dotyczy to każdego zawodu.
Prawie 2 godziny za chwilę będzie. Że byliście Państwo aktywni w swoich wypowiedziach. Chciałbym podziękować także panelistom i chciałbym króciutko podsumować takie główne tezy. Myślę, że diagnoza jest diagnoza taka generalna. Tą diagnozą są wyniki egzaminów, to ona pokazuje, że ta różnica jest. Jeśli chodzi o przyczyny, to pewnie tutaj można się spierać. Wydaje się, że większość z nas jest jednak mimo wszystko skłonna upatrywać się w kilku kwestiach, w tym przede wszystkim w niedostatkach systemowych na wsi.
Przede wszystkim w niedostatkach systemowych, czyli tego, jak ten system funkcjonuje na wsi. A trzeba pamiętać, i to jest taka prawda, o której Państwo mówiliście, też wspominając o tym kontekście społecznym, kontekście kulturowym, o dostępie do różnego rodzaju zdobyczy cywilizacyjnych, że wieś potrzebuje po prostu więcej uwagi. Na wsi więcej uwagi zarówno ze strony państwa, więcej uwagi ze strony samorządu lokalnego. Ten samorząd lokalny też trzeba szturać od czasu do czasu, bo my mamy te same problemy czasami, dlatego podpisujemy umowy z gminami, jak realizujemy program Youngster i tam gminy się zobowiązują do wielu rzeczy, między innymi do zapewnienia dowozu. Ale też trzeba je szturać, te nawet te, które już tą umowę podpisały, no bo to zawsze wygodniej czegoś nie zrobić niż zrobić. Więc jest potrzebne więcej uwagi, jest potrzebna więcej motywacji. Rzeczywiście, i to jest chyba największy problem z tej dzisiejszej, jakby najważniejsze według mnie zagadnienie, które wymaga rozważenia także przez nas, jak pomóc państwu także w tej codziennej pracy motywować nie tylko uczniów, jak słyszymy, jak motywować także rodziców. Ten program małych grantów, w naszym projekcie także działania prospołeczne, one taką funkcję pełnią, ale być może trzeba położyć na to jeszcze większy nacisk. Wydaje mi się, że mimo wszystko ta liczba godzin ma znaczenie, zwłaszcza na wsi, że ta liczba godzin ma znaczenie i to nie jest tak, nasze doświadczenia, wbrew, możemy sobie różne statystyki pokazywać, ale nasze doświadczenia mówią, że te kilka godzin dodatkowo na końcu, w ostatnim okresie, kiedy ta młodzież przy okazji jest oczywiście lepiej zmotywowana, bo widzi ten egzamin zaraz, że te kilka godzin pomaga państwu przede wszystkim, ale także uczniom i daje jakiś efekt. Prawdopodobnie niestety doraźny. Z tego mamy świadomość. Dla uczniów doraźny, natomiast systemowo chyba trwały, bo to też obserwujemy, że państwo, nauczyciele stają się z roku na rok lepsi i w związku z tym także poza naszymi programami. W tym codziennym nauczaniu stosujecie po prostu, jesteście lepsi. Jak jesteście lepsi, to wasi uczniowie korzystają nie tylko w ramach zajęć pozalekcyjnych, ale w normalnym toku nauczania. I na koniec powiem, że ta motywacja w Gniewinie, jakbyście wprowadzili naukę języka hiszpańskiego, to przynajmniej na bieżąco nie byłoby z nią żadnego problemu. No ale nie każdy ma szansę, nie dość, że mieszkać w jednej z lepiej zarządzanych gmin, to trzeba pochwalić. I to też jest fajny przypadek gminy, która nie ma tak naprawdę nic, nie ma żadnych bogactw naturalnych, niczego, to ma aktywność ludzi i mądre władze i tego powinniśmy sobie na koniec dzisiejszego dnia wspólnie życzyć. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.